Szanowni Państwo, posłuchajcie, jak miłościwie wiodło się w dawnych czasach w tej naszej sarmackiej krainie, gdzie szlachectwo różniło się od innych, niczym złoto od miedzi. Oto bowiem niegdyś w moim rodzie zjechało się na zamek wiele znakomitych postaci, każda z wyjątkowymi przygodami, które chętnie się dzieliły. Pamiętam, jak jeden z moich przodków, ówczesny rycerz, zapisał w swoich gawędach, jak to na polowaniu spotkał smoka. Nie byle jakiego, o zielonych łuskach straszącego okoliczne wioski. Nieustraszony, uzbrojony w miecz najlepszej stali, stają na równej szali z potworem. A wnet, w chwili decydującej, olśniony blaskiem jego zębów, wykrzyknął: cóż za potwór, co mnie swym tchnieniem przeraża. I tak, zamiast w walce, zawiązała się między nimi niezwykła przyjaźń. Wspólnie na koniach przemierzali lasy, a wszyscy w okolicy szeptali o niecodziennym sojuszu. Inny raz, w karczmie, usłyszałem o pewnym szlachcicu, co to wódkę pić umiał, ale i do tańca się rwał. Gdy przybył na zgromadzenie, cała sala zamarła. On, z wielkim wdziękiem, porwał do tańca najpiękniejszą damę, a ich kroki były tak zgrane, jakby na niebie grały anielskie chóry. Czasy te, drodzy słuchacze, były pełne barw, jak sarmackie stroje, co to na każdym kroku przypominały o honorze i godności. Wiem, że dziś, wśród zgiełku współczesności, tęsknimy za tymi opowieściami. Pozwólcie więc, że na zakończenie powiem: historia to nie tylko zapis dawnych dni, ale wciąż żyjąca gawęda, która w sercach naszych trwa. Bądźcie więc świadkami tych sarmackich odcieni, które wciąż kształtują naszą duszę.